Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i dzisiaj nie Nuri, tylko...
Cash.
No właśnie, słuchajcie, ja myślę, że Casha nie trzeba przedstawiać. Chociaż może jakimś cudem wśród moich widzów są jeszcze osoby, które go nie znają, więc powiem szybko trzy słowa. Cash to osoba, która podróżuje właściwie po całym świecie i aktualnie jest już w swojej drugiej podróży po Turcji. No i właśnie dlatego chcielibyśmy porozmawiać na temat, który już widzicie w tytule. Czy bezpiecznie jest podróżować po Turcji na własną rękę? No bo wiecie, w jaki sposób my z Nurim tutaj podróżujemy. Zazwyczaj naszym prywatnym samochodem, śpimy w hotelach dla nauczycieli. No i mi jest ciężko się obiektywnie na ten temat wypowiedzieć, a jednak Cash podróżuje zawsze na własną rękę, raczej sam. Jeżeli z kimś, to z ludźmi, których spotyka po drodze.
Zgadza się.
Często nocuje u różnych ludzi, czy to na couchsurfingu, czy właśnie u ludzi jakichś poznanych po drodze. Często przemieszcza się autostopem, czy też autobusami właśnie między miastami tutaj. Więc myślę, że no, więcej możesz na ten temat trochę powiedzieć niż my. <laughs>
Z takiej perspektywy bardziej surowej podróży po Turcji, aczkolwiek oczywiście nie jest to też taka skrajnie hardkorowa metoda podróżowania, bo też znam wiele osób, które raczej są z tych, którzy podróżują autostopem i śpią pod namiotami, więc mi się wydaje, że ja śpiąc w jakichś mieszkaniach z Airbnb, w hotelach, hostelach, to jednak nie jestem osobą, która podróżuje w taki najbardziej, w cudzysłowie mówiąc, niebezpieczny sposób. Natomiast tak jak mówisz, no, wydarzyło się podczas moich podróży po Turcji kilkukrotnie parę takich sytuacji bardzo niespodziewanych i też zapuściłem się w takie rejony trochę mniej turystyczne, więc faktycznie może mam troszeczkę większą <laughs> wiedzę na ten temat niż wy.
No właśnie. Porozmawiajmy o tym. To jest Twoja druga podróż do Turcji teraz i łącznie z tą pierwszą podróżą, jakie miejsca na razie odwiedziłeś? Może tak ogólnie, jakie rejony Turcji po prostu?
Za pierwszym razem w Turcji byłem w 2018 roku, ale to tutaj przyjechałem tylko na kilka dni, ponieważ zamarzyłem sobie, że chcę pierwszy raz pojechać gdzieś autostopem, a słyszałem, że Turcja jest naprawdę świetnym krajem, jeżeli chodzi o autostop, i przyleciałem z Warszawy do Stambułu samolotem, a później już sobie tam pojechałem do Edirne i tam już na Bałkany, później do Australii i jakoś tak się dziwnie złożyło, że mniej więcej rok temu, bo to był połowa września 2019, jakoś zapragnąłem znowu odwiedzić Turcję, bo zaintrygował mnie ten kraj po tym takim pierwszym króciutkim poznaniu, po tym Stambule, po Edirne i po tym, jak fajnie się czułem jako turysta tutaj, w jaki sposób podchodzili do mnie Turcy. I znowu przyleciałem do Stambułu, tym razem odwiedzałem takie miejsca, powiedziałbym, bardziej turystyczne, które prawdopodobnie większość z Was zna. Był to Izmir, Bodrum, Antalya, Oludeniz, Kapadocja i mniej więcej te rejony Myślę, że chyba 5 tygodni spędziłem właśnie wtedy w Turcji.
Mhm.
I to było różnie. Jeździłem i latałem samolotami, i jeździłem autostopem, podróżowałem busami, po prostu każda możliwa metoda transportu, nawet pociągiem się raz przejechałem wtedy, więc chyba każdą możliwą metodę transportu tureckiego wykorzystałem wtedy.
Wow. No a teraz, za drugim razem, gdzie do tej pory byłeś?
Za drugim razem postanowiłem, że skoro tak się ułożyły sytuacje na świecie wszystkie, że zostałem zmuszony do tego, żeby poniekąd być gdzieś tutaj w bliskim rejonie europejskim, postanowiłem, że zobaczę tą drugą część Turcji, czyli tak jak ostatnio byłem na zachodzie i południu, to teraz pomyślałem, że fajnie byłoby zobaczyć północ, wschód i południowy wschód.
Okej. No i właściwie to jesteś, myślę, tak w połowie tej podróży teraz twojej zaplanowanej, tak?
Jestem już miesiąc, dzisiaj czy wczoraj minął miesiąc, jak jestem w Turcji. No i dotychczas był to Stambuł. Standardowo spotkać się ze znajomymi, nadrobić jakieś tam stare tematy. Później wybrałem się do Trabzonu, Rize, Erzurum, Kars,
Mhm. Doğu Beyazıt.
Doğu Beyazıt. Dokładnie mam straszny problem z nazwą tej miejscowości, nie wiem dlaczego. Tam też wspiąłem się na Ararat na całkowitym spontanie. Zresztą czego Magda była poniekąd świadkiem, bo byliśmy umówieni już tydzień wcześniej i tak napisałem, wiesz co Magda, sorry, ale nie wiem, czy przyjadę, bo dostałem taką propozycję i mam możliwość wejścia na Ararat, ale rozważam, nie wiem, czy to robić.
Mhm.
I
I co ja powiedziałam? Robić.
<laughs> nawet powiedziałeś, że Nuri powiedział, że jak nie pójdę, to będę głupi, delikatnie mówiąc.
<laughs> Głupi. Tak, właśnie.
Tak, więc udało mi się wspiąć na Ararat właśnie wtedy i bezpośrednio z Doğubayazıt przyjechałem tutaj do Erciş spotkać się właśnie z Magdą i Nurim.
Jazdy. I dalej gdzie jeszcze zmierzasz?
Myślę, że następnym moim stopem będzie Hasankeyf, jeżeli jest to prawda, że można tam nurkować.
Cave? Mhm.
Muszę to zweryfikować, bo tak podają pewne źródła, a pewne, że nie. Jest to to zalane miasto, które zostało umieszczone pod wodą w grudniu zeszłego roku. Później wydaje mi się, że miasto, które mam nadzieję, że zrobi na mnie największe wrażenie, bo na nie się najbardziej nakręciłem podczas całej tej podróży, czyli Mardin, znajdująca się przy granicy z Syrią.
Mhm.
Później chciałbym również odwiedzić Diyarbakir, no i Urfę, Gaziantep i jeżeli będzie taka możliwość, to jeszcze Adanę i raz jeszcze pojechać do Kapadocji.
Gaziantep. Mhm. Super. No to naprawdę już będzie można po takiej podróży powiedzieć, że widziałeś praktycznie całą Turcję, no.
No to są, wiesz, to są 3 miesiące. Z jednej strony byłem, jeżeli uda mi się jeszcze miesiąc, dwa kontynuować tą podróż, to można powiedzieć, że w Turcji byłem tylko 3 czy 4 miesiące, ale z drugiej strony To były bardzo aktywne miesiące i no wydaje mi się, że faktycznie będzie można się pochwalić, że zobaczyłem więcej niż nie jeden Turek.
No nawet my tak dużo nie zobaczyliśmy, więc no tak.
Ale to jest, wiadomo, inny styl życia, wy jesteście tutaj bardziej stacjonarni i wyruszacie sobie na wyjazdy, a ja po prostu jestem tutaj po to, żeby zwiedzić kraj.
No dobrze, no to skoro masz tak dużo już tych doświadczeń, to powiedz z Twojej perspektywy, czy jest bezpiecznie w ten sposób po Turcji podróżować?
Mi się wydaje, że tak. Ja osobiście mam takie doświadczenia, że nie miałem żadnej niemiłej sytuacji związanej z autostopem, czy z autobusami, czy z ludźmi, u którymi mieszkałem. Oprócz tego, że raz była taka sytuacja, że próbowali mnie okraść w Stambule, ale to też to był taki książkowy przykład, gdzie Pucybut upuścił przede mną swoją szczotkę i ja mu miałem ją podać, a on mi miał zaproponować, że w ramach podziękowania wypucuje mi buty i wtedy miał zażądać ode mnie dużej ilości pieniędzy, której ja bym nie miał albo bym mu nie dał i wtedy przyszliby jego koledzy i by na mnie to wymusili. Ale to są jednak takie rzeczy, które jak wpiszesz sobie w goglach, jak oszukują turystów w Stambule, to to jest numer jeden typowy scam stambulski.
Mhm.
Więc to była taka jedyna niemiła sytuacja, która mnie spotkała, a oprócz tego nic mi nie przychodzi do głowy.
Czyli nie było w czasie całej Twojej podróży takiej sytuacji, że czułbyś się zagrożony, że jesteś w jakimś niebezpieczeństwie?
Raz miałem tylko taką sytuację, jak rozbiłem się na dziko namiotem w Goreme w Kapadocji, bo ubzdurałem sobie, że mam takie marzenie, żeby rozbić się gdzieś na dziko namiotem i otworzyć sobie rano namiot i zobaczyć te wszystkie balony latające. No to wtedy faktycznie była taka sytuacja, że znalazłem jakieś pole, na skraju pola się rozbiłem i chwilę później już po zmroku okazało się, że trafiłem w okolice jakiejś imprezowni tureckiej, bo zjeżdżały się tam różne samochody i generalnie była gruba impreza z alkoholem i tam innymi zabawami, muzyką i tak dalej.
Mhm.
No to czułem się wtedy zagrożony, ale to wynikało z tego, że wiesz, że byłem sam w namiocie i nie wiedziałem, czy oni mnie widzą, czy mnie nie widzą. Wiedziałem, że oni są pijani, więc nie miałem zielonego pojęcia, jak zareagują, gdyby po prostu doszło do jakiejś dziwnej konfrontacji na zasadzie, o kurde, tu jest jakiś namiot, zróbmy coś z nim, albo jakby ktoś na niego wpadł i tak dalej.
Mhm. Mhm, mhm.
Ale to no, wynikało tylko i wyłącznie z tego, że no kto rozbija się na dziko namiotem na skraju jakiegoś pola w Kapadocji, bo chce sobie balony pooglądać, no niewiele <laughs> osób.
To tak.
To wtedy był stres, myślę, że nieuzasadniony prawdopodobnie, bo następnego dnia rano już niedobitki z tej imprezy, gdzieś tam się z nim przywitałem, pomachaliśmy sobie, ale no faktycznie no strach ma wielkie oczy, jak jesteś w obcym kraju w środku nocy i to nie wiesz za bardzo czego się spodziewać po prostu.
A powiedz mi, w jaki sposób ty znajdujesz noclegi? Jeżeli faktycznie nie chcesz nocować w hostelu czy Airbnb, tylko u kogoś, jak?
Się zabrać.
Właśnie ja bym powiedział, że z reguły staram się nocować w jakichś hostelach, których było dużo przy mojej pierwszej podróży, natomiast obecnie jestem w Turcji od miesiąca i nie widziałem żadnego hostelu, bo po prostu no, to jest ta część zdecydowanie mniej turystyczna, mniej przyciągająca zarówno jakichś studentów Turcji, tureckich, którzy zapełniają normalnie hostele, albo jakichś backpackerów z zachodu. Więc z reguły sypiam właśnie Airbnb, hostele, znajomi, bo gdzieś tam z podróży na świecie poznałem sporo osób, głównie Turków poznałem na wyjazdach do Stanów Zjednoczonych na Work and Travel, więc oni są gdzieś tam też porozsiewani po tej Turcji, więc jak mam okazję, to wpadam do kogoś w odwiedziny, czy tak jak do Was wpadłem w odwiedziny teraz do Erciś. Natomiast tak normalnie to właśnie myślę, że głównie hotele, hostele i Airbnb.
Mhm. Czy uważasz, że nocowanie u kogoś na couchsurfingu może być jednak ryzykowne?
Szczerze mówiąc uważam, że tak, bo ja nie za bardzo korzystam z couchsurfingu. Raz zdarzyło mi się skorzystać i to było w Kars. Miałem takie dosyć nieprzyjemne doświadczenie, tak jak Ci mówiłem, przyłapałem, nie złapałem za rękę, ale dobrze wiem, że człowiek, u którego nocowałem, przeglądał mi laptopa, więc to było takie troszeczkę, troszeczkę creepy. Natomiast zdarzyło mi się również, że po prostu ktoś mnie z ulicy zaprosił do siebie do domu i dla mnie to było naprawdę super doświadczenie. To była rodzina pochodząca właśnie z rejonu Kapadocji. Kiedy okazało się, że po wyjściu z busa, że nie ma już żadnych dolmuszy do Goreme, że jest już późna godzina i ja prawdopodobnie nie zdążę do swojego hostelu. Bez żadnej znajomości języka angielskiego, tylko na podstawie Google Translate, dziewczyna, która podróżowała ze swoją mamą i babcią, zaproponowała mi, żebym pojechał do nich do miasta i że tam jej tata ma znajomości, to na bank mi załatwi jakiś hotel za normalne pieniądze. No i okazało się, że oczywiście mnie oszukali, bo nie zadzwoniła do taty spytać się, czy znajdzie mi hotel, tylko zadzwoniła do rodziny spytać się, czy mogę u nich nocować i naprawdę po prostu na początku się wahałem, bo tak sobie myślę, nie no, nie chcę mi się zwalać na głowę i tak dalej. A później sobie uświadomiłem, że to są jednak chyba te momenty, dla których się podróżuje i że zaryzykuję, zobaczę, co się stanie i naprawdę było to dla mnie niesamowite doświadczenie, ponieważ siedzieliśmy do czwartej, piątej rano, rozmawialiśmy przez Google Translate z głową rodziny. Dziewczyny przygotowały nam naprawdę przepyszne, dziewczyny, no i mama, babcia i <laughs> tak, przygotowały nam naprawdę przepyszne jedzenie, ponieważ w autobusie, kiedy się poznałem z tą dziewczyną, tak luźno się mnie wypytywała o to, co lubię w Turcji, jakie jest moje ulubione jedzenie.
Dziewczyny, jasne. Tak, zgadza się.
No i później okazało się, że właśnie w środku nocy robiły manty, a rano przywitali mnie jeszcze z sąsiadami, bo sąsiad mówił po angielsku, bo jest wykładowcą na uniwersytecie, więc jeszcze rano zjedliśmy menemen, później oprowadzili mnie po okolicy, a finalnie wpakowaliśmy się wszyscy do jednego samochodu, troszeczkę przepakowanego i jeszcze mi pokazali tam okoliczne miejscowości, więc naprawdę niesamowite, niesamowite wrażenie i jeden z fajniejszych dni z mojego pobytu w Turcji, który wydarzył się tak naprawdę zupełnie przypadkiem.
Czyli po prostu podróżować najlepiej spontanicznie, za dużo nie planować i być otwartym na tego typu rzeczy. Ale
Powiedziałbym, że ja tak podróżuję, aczkolwiek czy mogę to każdemu polecić, no nie wiem, no zdarzyły się różne sytuacje i wydaje mi się, że to bardzo dużo zależy od szczęścia, od tego, jak jesteś obyta, od tego, jakie masz czujki w swoim mózgu, które mówią ci, że może lepiej tam nie iść, bo tam się może coś wydarzyć, albo lepiej temu człowiekowi nie zaufać, bo
bywa różnie.
dokładnie, nie mogę powiedzieć na pewno, słuchajcie, wszyscy przyjeżdżajcie do Turcji, jest super, nikt wam nigdy krzywdy nie zrobi, bo różnie można trafić, no.
No właśnie. A słuchaj, a gdybyś był dziewczyną?
Gdybym był dziewczyną, myślę, że miałbym większe opory, ale to nie tylko po Turcji.
Mhm.
Myślę, że generalnie kobiety mają dużo ciężej, jeżeli chodzi o jazdę autostopem, bo mają troszeczkę więcej spraw na głowie, o które muszą się martwić. Oczywiście są też tego plusy, bo ja na przykład znam dziewczyny, które jak podróżują po couchsurfingu, to nagle się okazuje, że trafiają na samych bogatych facetów, są wożone jachtami i po prostu imprezy top i nie wiadomo co. Tak właśnie miałem w Meksyku, kiedy pierwszy raz chciałem skorzystać z couchsurfingu i podróżowałem we dwóch z kumplem i ludzie się pytali, ilu was jest? Dwóch, ale faceci czy kobiety, czy mieszane? Ja mówię, że dwóch facetów. Nie, sorry, nie mam miejsca. A w tym samym czasie dwie dziewczyny z Holandii, które poznaliśmy, one mówią, co, couchsurfing w Meksyku świetnie działa i pokazują mi zdjęcia z jachtów i tak dalej.
Mhm.
Ja mówię, no spoko. W każdym razie tak, no uważam, że w szczególności jeżeli chodzi o solo podróże i takie podróże bardziej ryzykowne, czyli autostopy, spanie u obcych ludzi i tak dalej, no myślę, że kobiety mogą mieć troszeczkę więcej rzeczy, o które muszą się martwić po prostu.
Mhm. A powiedz właśnie o tym jeżdżeniu na stopa. W jaki sposób Turcy do tego podchodzą? Czy chętnie na stopa zabierają, czy nie? Czy później chcą faktycznie rozmawiać, poznawać się, czy dają spokój, sobie jedziesz po prostu? Jak to jest?
Mi się wydaje, że w Turcji autostop jest chyba po prostu jednym ze środków transportu, bo on jest tak popularny, że bardzo często kiedy przychodziłem gdzieś i pytałem się, jak się dostać do kolejnej miejscowości, to mówili mi dolmuş yok, autostop, więc no nie wiem, no ja bym, jak ktoś by się mnie gdzieś w Polsce zapytał, słuchaj, jak mam się dostać do tej miejscowości, to bym postarał się pokierować taksówka, czy wiesz, czy jakieś busy, czy coś, a oni mówią, nie, nie, dolmuszy nie ma, to jedź autostopem, więc to jest chyba bardzo popularne generalnie wśród Turków nawet, bo poznałem troszeczkę osób, które gdzieś tam studiują, nie mają za bardzo jeszcze kasy, bo są na utrzymaniu rodziców i tak dalej.
Mhm, mhm. Mhm.
I dla nich to po prostu jest normalne, że sobie w wakacje jeżdżą autostopem po całym kraju i są bardzo chętnie zabierani. Ja myślę, że z moich doświadczeń wynika, że raczej idzie to szybko. Wiadomo, czasem zdarza się, że jest taki punkt, że przez 2 godziny nikt mnie nie zabiera i stoję na pełnym słońcu i się wściekam. Ale to właśnie tu jest też kolejna różnica, jeżeli chodzi o płeć, bo miałem okazję raz łapać stopa z Ukrainką, to jeszcze nie zdążyła nawet do końca kciuka wyprostować, już się zatrzymywały samochody.
A 2 tygodnie temu w Erzurum poznałem dwie Iranki, z którymi również jeździliśmy na stopa. No to dosłownie było tak, że musiałem jeszcze sprawdzić, bo filmu nie wyedytowałem, ale faktycznie chyba nigdy nie czekaliśmy na stopa w ciągu dnia dłużej niż 30 sekund. Po prostu tylko wystawiały kciuka i już dwa samochody się zatrzymywały od razu.
Mhm. No i dobrze, łapiecie stopa, wsiadacie, co się dzieje dalej?
Wiesz co, no jeżeli chodzi o to, że jak wsiadam z Irankami, no to wiadomo, raczej rozmawiają, jak one znają turecki, to za bardzo nie mogę powiedzieć, o czym rozmawiają, bo nie mam zielonego pojęcia, bo ja nie znam tureckiego. Ale z reguły, jeżeli nie mówimy w żadnym wspólnym języku, co się bardzo często zdarza w Turcji, bo ja znam tylko język polski i angielski, to na bardzo prostymi metodami próbujemy się komunikować, tak? Czyli jakoś tam dochodzimy do tego, że pytamy się o swoje imiona, kto skąd jest, ile ma lat, jaki kraj i oczywiście jak mówię Polonia, to z reguły słyszę Lewandowski, Lewandowski i tak dalej, więc jest to zdecydowanie to, po czym Turcy najbardziej Polskę kojarzą.
Mhm.
Turcja jest dosyć łatwym krajem, jeżeli chodzi o ten rodzaj podróżowania, jeżeli chodzi o stopowanie. Jest to na pewno fajny kraj na początek, aczkolwiek uważam, że jeżeli wy chcielibyście sobie gdzieś podróżować na stopa, a nie macie doświadczenia, to zdecydowanie na taki pierwszy strzał są super Bałkany. Natomiast w Turcji, kurde, no nawet jeżeli nie idzie wam to łapanie stopa, albo nie chcecie łapać stopa, ja na przykład teraz nie za dużo jeżdżę stopem podczas tej podróży z powodu tego, że jest koronawirus. Jest pandemia, trzeba nosić te maski, wielu kierowców się boi, czy mogą zabrać obcą osobę, bo co chwilę są kontrole policyjne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc ja na przykład bardzo dużo bazuję na busach, które są naprawdę tanie, a stopem raczej uderzam, kiedy wiem, że nie jeździ bus albo jeździ dookoła i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Natomiast w szczególności w obecnej kondycji liry jeżdżenie busami jest naprawdę dosyć tanie, więc myślę, że jeżeli chodzi o taki styl podróży pomijając stopa, to wydaje mi się, że naprawdę w Turcji nie ma czego się bać i tak samo nie popadam w paranoję z tym, żeby szukać noclegów 2 tygodnie wcześniej i tak dalej. Ja z reguły przyjeżdżam do danej miejscowości i dopiero wtedy się rozglądam za noclegami albo sobie szukam przez internet, więc z tipów myślę, że w dzisiejszych czasach, jak już masz internet, kupujesz sobie turecką kartę SIM i masz dobre, odpowiednie nastawienie, które z jednej strony nie oznacza, że wszyscy są mili i nikt ci nie zrobi krzywdy, a z drugiej nie można się nastawiać na to, że każdy chce cię oszukać, to wydaje mi się, że takie wypośrodkowanie będzie spoko. Tak samo jak ja na przykład, odkąd teraz jestem w Turcji, ani razu nie pytałem się o ceny w karcie. Nawet jak nie było cen w karcie w restauracji, to się po prostu o nie nie pytałem, bo jestem przyzwyczajony do tego, że nikt nie będzie próbował mnie oszukać i faktycznie zdarzyło mi się jestem tu miesiąc, jem tu 3 razy dziennie, to powiedzmy, że na 90 prób zamawiania czegoś. Raz tylko zdarzyło się, że ktoś chciał mnie oszukać na pieniądze, ale to też oszukali mnie na 10 zł przy zamówieniu, no więc nie było takiego dramatu.
Mhm. Podatek turystyczny, ja to tak nazywam.
Tak. Ale zapłaciłem ten podatek turystyczny, po czym poszedłem do hotelu, w którym byłem, zapytałem się, czy to jest normalne, że mnie tyle i tyle skasowali. No i później podobno im powiedzieli, że no, co wy robicie, że my do was wysyłamy turystę, a wy go kasujecie tyle i tyle i
No, to już więcej tego nie zrobię.
mam taką nadzieję. No, jak dla mnie, wiesz, no kłamstwo ma krótkie nogi, oni stracili klienta, który był tam przez 4 dni czy 5, ja tam 3 razy dziennie, więc po prostu zamiast do nich to chodziłem knajpę obok.
Mhm. A powiedz mi jeszcze to, czy coś cię zdziwiło w Turcji, zaskoczyło, że było takie, jakim byś sobie tego w ogóle nie wyobrażał?
Przed moim pierwszym przyjazdem do Turcji, takim tym szerszym, nie mówię o tych 2 dniach w Stambule, wyobrażałem sobie, że to będzie kraj dużo bardziej dziki, dużo bardziej niebezpieczny. Natomiast finalnie okazało się, że faktycznie jest dziki, no trzeba to powiedzieć, bo jednak przepisy drogowe, a raczej ich brak, to, że gdy jedziesz gdzieś busem i się spieszysz, to kierowca potrafi się zatrzymać na środku trasy i sobie wysiąść, zjeść melona i zrobić sobie 15 minut przerwy, jeszcze zaprasza was na te melony i tak dalej. Turcy są na pewno bardzo otwarci, dużo bardziej otwarci niż się spodziewałem, bo w sumie nie wiedziałem, czego się spodziewać, a dostałem jeszcze więcej niż mógłbym się spodziewać, ponieważ naprawdę bardzo otwarci ludzie, nawet jeżeli nie znacie wspólnego języka, to próbują ci pomóc, próbują coś podpowiedzieć, pokazać, zaprosić na herbatę i myślę, że to mnie chyba najbardziej zaskoczyło pozytywnie.
A czy jakieś miejsce wyglądało inaczej niż byś mógł to sobie wyobrazić? Jakiś rejon Turcji, że pomyślałeś, Turcja tak może wyglądać?
Dużo widzów pisze mi na kanale, że myśleli, że Turcja jest takim dużo bardziej pustynnym krajem, bardziej skalistym, tak jak chociażby właśnie region tam Bodrum i tak dalej, i tak dalej, plaże. I ogromne zdziwienie, jak zacząłem pokazywać właśnie region Morza Czarnego, czyli porośnięte po prostu gęstymi drzewami, wręcz dżunglami, góry, przepiękne wodospady, przepiękne płaskowyże, z których widać chmury, które są poniżej nas. To myślę, że to. I to tak, faktycznie tego się chyba aż tak bardzo nie spodziewałem, że to będzie aż tak piękne, w szczególności jeżeli chodzi o te pola herbaty. To jest super i właśnie to jest ciekawe, że wsiadacie do takiego busa, jedziecie te, nie wiem, 4 godziny do Erzurum i nagle trafiacie już na środek pustyni, tak?
Mhm.
Więc Turcja jest naprawdę bardzo zróżnicowanym krajem, zarówno architektonicznie, jak i właśnie przyrodniczo, bo z Erzurum pojechałem kawałek dalej i nagle wspinałem się na najwyższy szczyt Turcji, czyli Ararat, który już był bardzo daleko od klimatu takiego pustynnego, powiedziałbym.
Mhm, dokładnie.
No słuchajcie, myślę, że możemy już dobijać do końca z tą rozmową. A jak chcecie się dowiedzieć więcej, jak te wszystkie przygody tureckie i nietureckie wyglądają, to oczywiście zapraszamy na kanał Casha, vlog Casha. Będą linki w opisie, w przypiętym komentarzu u góry i wszędzie, gdzie się daje dodać. Więc tam zaglądajcie i śledźcie ten kanał, bo nie wiem kiedy, ale za jakiś czas na pewno będzie też vlog z pobytu Casha tutaj u nas. I też dużo różnych ciekawych rzeczy się działo, więc na pewno tego nie przegapcie.
Zgadza się.
A ja dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję zarówno za rozmowę, jak i za zaproszenie, bo już właśnie mieszkam u Magdy i u Nuriego 2 dni i naprawdę pokazali mi świetnie okolice i mam nadzieję, że uda mi się to jakoś fajnie przełożyć na materiał u mnie na kanale.
Jestem tego pewna. <laughs> No dobrze, no to żegnamy się teraz z Wami. Tradycyjnie widzimy się znowu za tydzień. Do zobaczenia. Görüşürüz!
Görüşürüz. <laughs>